Witam wszystkich i kolejny filmik. Tym razem zaczynamy od samiczki, bo pokazał się już młody. Wylągł się wczoraj. Niestety będzie tylko jeden, bo drugie jajeczko prześwietliłem, widzę, że jest tam woda. Woda. No jajko nie, w ogóle nie. Nic się tam nie rozwinęło. Albo przeziębione, albo niezalęgnięte. Niestety o tej porze wcześniej były mrozy. No i tak to nieraz bywa właśnie. W lęgach zimowych. Jeżeli samica zniesie pierwsze jajko, to one jeszcze tak nie siedzą na tym jajku dokładnie. Dopiero zaczynają systematycznie siadać już po zniesieniu drugiego jajka. A tu było pierwsze jajko zniesione, później było następny dzień nie zniosła. Dopiero trzeciego dnia zniosła drugie jajko. No i na tym pierwszym tak siedziały, nie siedziały. Wtedy były mrozy. No i musiało się przeziębić to jajko. Jest jeden młodzik. O proszę, widać go. A tu jest jajo. Prześwietlałem, tam nic nie ma. No nie będziemy niepokoić. Także młodziczek już jeden jest. Wylęgnięty 2 lutego. Szkoda, że jeden, no ale... O, zostało jajko przeziębione. To jest właśnie... To są lęgi zimowe. Nie zawsze się uda, żeby było dwa młode. Tu jest jej samczyk. No i mają młodego. Tu już samiczka się składa pomału na jajko. Już ją samiec goni intensywnie. No i ona też już zniesie być może dzisiaj jajko.
Tu jest parka. Ta samiczka niebieska, w którymś tam odcinku pokazywałem, że było jajko w błonie, a drugie było takie chropowate. Niestety to jajko się stukło. Chyba była delikatna skórka, znaczy skorupka. No i też tam stukło się, musiałem wyrzucić. Także poszło tej samiczce coś nie tak. No i w tej chwili jajek nie mają. Tu sobie gruchają w gniazdku. Być może coś za jakiś czas będzie, nowe jajeczka. Mam nadzieję, że teraz zniesie te jajka prawidłowo. No, tu jest samczyk od tej samiczki, co się już tam ścielą na to jajka. Ona może lada moment znieść. Pierwsze jajeczko samczyk już goni intensywnie. Następny lęk będzie chyba za 2 dni. Będzie tutaj. To jest samiczka z białym lotkiem, siedzi na jajach. Później chyba będzie lęk znowu u tej niebieskiej lub u szymelki. Szymelka siedzi na jajeczkach. Na samym dole sobie wybrały gniazdko. Pomimo że u góry są wolne miejsca, a one tak w kącie na samej podłodze mają gniazdko i tu już też niebawem będzie wylęk. Zobaczymy, czy się wylęgną obydwa. No mówię, były wtedy jak niosły te jajka, były mrozy i mogło się coś przeziębić. No tam już ta para jednak przeziębiła, co się wylęgło tylko jedno. Niestety drugie jajko jest przeziębione. No i także Później będzie znowu. Tu się coś lęgło. Samczyk siedzi na jajach, to jest samczyk. No, tu jest parka skojarzona świeżo. Niebieska samiczka z białymi lotkami. Wziął jastrząb samca od niej. I to nie tak dawno, kiedy w tamtym tygodniu. Czyli 3-0 dla tego dziada. W tamtym tygodniu to było 26 stycznia. Puściłem po raz pierwszy gołębie w tym roku. 10 minut i zjawił się jastrząb. No i jej samczyka zagonił i po prostu wziął go. Ładny był samczyk. No niestety popełnił karygodny błąd. Zniżył się na dół. To jest błąd gołębi. Jastrząb nadlatuje, płoszy ich i wypatruje gołębia, który mu idzie na dół, czyli ku ziemi. Wtedy błyskawicznie go chwyta. Gołębie, które się wzbijają w górę, nie ma jastrząb szans. No to był młody samczyk, niewylatany dobrze. Gołębie są teraz cały czas zamknięte. Nie są w formie. No jastrząb łapie tych właśnie przeważnie najmłodszych teraz. No był ładny samczyk, ale no, popełnił ten błąd, poszedł w dół. Praktycznie na moich oczach go złapał. Tylko dość daleko od domu, no już nie było szans gonić za nim, żeby odbić. Złapał go przy ziemi, no i poleciał z nim. I samiczka została sama. No i dałem jej tego samca niebieskiego.
Także tak to jest z tymi jastrzębiami. Niesamowicie atakują, to jest niepodobna rzecz. Namorzyło się tego, zresztą jak wszystkiej tej dziczyzny. Dzików, bobrów, jastrzębi. No, widzimy teraz piękną miłość matki do dziecięcia. Pierwsze karmienie. Osesek ma dzień. Wczoraj się wylągł i już jest piękna troska mamusi. Delikatne karmienie. Jemu wiele nie potrzeba teraz do tego, żeby się najadł. Drobna papka. Będzie tylko jeden, będzie rósł ładnie. Wyrośnie na pięknego ptaka. Rodzice są z dobrego źródła, dobre pochodzenie. No i mówię o tych drapieżnikach, o tej dziczyznie. Nastała moda, żeby wszystko pod ochroną trzymać. Nie odstrzeluje się tego, nie odszczeliwuje. Jest namorzone niesamowicie jastrząb. Po prostu no 10 minut wystarczy wypuścić gołębi i już jest. Także gołąbków nie można wypuszczać aż do wiosny, gdy się zleci więcej tego ptactwa dzikiego, powracają z ciepłych krajów. Będzie miał więcej jedzenia, nie będzie atakował na podwórku. Jak mówię, no to jest, nie ma odstrzałów, to nie to, co było w dawnych latach. Ja miałem gołąbki za chłopaka. Gołębie były niezamykane, bo były tak zwane gołębniki pod dachem, przy stodole. Praktycznie gołąbki latały non-stop. Oczywiście były ataki, Były ataki, odbijałem gołębie poranione. Jeden przywalił w stodołę, gdy uciekał za jastrzębiem, przed jastrzębiem, połamał nogi. No były te ataki, ale nie były to ataki takie jak teraz, intensywne. Bo gdyby teraz tak wypadło wypuszczać te gołębie, no co dzień, podejrzewam, żeby nic nie zostało z tego statka. No, także mówię. Ja już tej zimy straciłem 3 gołębie. Co puszczenie, to jest gołąb stracony. No i to jest niefajne. Jestem zmuszony niestety te gołębie trzymać w zamknięciu. Samczyk. I tu mamy znów miłość matki i czułość do swojego oseska. Pierwsze karmienie. Mamusia troskliwie się małym opiekuje, ogrzewa go swoim ciałem i karmi. Nie będziemy jej tu przeszkadzać, stresować jej. Tu jest jej samczyk. No i co tu jeszcze mamy? No statko jest, jak widzimy, takie, część mam pozamykanych w klatkach innych. Łączę. Część samczyków oddzieliłem, nie mam samic dla nich.
Tu jest też samczyk, parka. Ten samczyk jest z tą samiczką. One też już, podejrzewam, niebawem samiczka zniesie jajka. Bo już ją samczyk goni. Tym bardziej, że teraz już się takie zrobiło. Na plusie temperatura. Gołąbki chciałyby coś zjeść lepszego. Tu im zostało jeszcze z wczoraj. Oczywiście jęczmień z mieszanki, co lepsze wydziobane. Jakiś groszek został. Wczoraj nawet sypnąłem im deczko owsa. Ale jak widać, owies też nie należy do ich przysmaków. Najlepiej idzie kukurydza. To jest przysmak niesamowity. No ale od tego, gdyby jadły za dużo, to by się mogły zapaść. Teraz nie latają. No tutaj teraz sobie przycupnąłem przy karmiku i od razu gołąbki za mną sfrunęły, bo by chciały amciu, amciu. No muszą wyjeść to, co jest. Rygor musi być utrzymany. No tu jest parka też. Ta czerwona jest samiczka. Drugi jest taki czerwony. Jej brat, samczyk. No tu jest ta samiczka, co jaszcząb wziął od niej samca. I ten samczyk jest jej, tamten niebieski. Dałem go jej. No i tak to się przedstawia. Ten samczyk nakrapiany, ciemnawy. Też mu dałem samiczkę.
No, także tak się to przedstawia wszystko. Tu jest samczyk wolny, czerwony. Tu jest też samczyk. To będzie młoda samiczka, ale to są z późnych. I ona jeszcze nie ma ochoty do łączenia. Mam chyba, podejrzewam, że dwie są z jednego gniazda samiczki. Jest jedna ta i jeszcze gdzieś jedna tu chodzi. Ale one jeszcze tam nie przejawiają ochoty do łączenia. Gdy przejawią, to samczyki dla nich się znajdą. Bo samczyków mam więcej. No i to by było tyle. Bo już się odcineczek nawet przedłużył. Op, op, op. Przepraszamy za usterki. Telefon mi się obśliznął. No i to by było tyle. Takie właśnie mam gołąbki. Pierwszy młody już jest, przyszedł na świat. A to szymelek wolny. Nie ma dla niego samiczki jak na razie. Bo deficyt samiczek. Okej. To by było na tyle z mojego gołębniczka. I do kolejnego spotkania. Gdy już w gniazdach będzie więcej piszczków.